E, siemanko, tu Mrozu. Siema. E, ten, pokażę wam, jak zniszczyć czołg. Mm. Dobra. Mam tu jakąś gaśnicę? Proszę, miej jakąś gaśnicę. Dobra, w każdym razie strzelałem sobie tym. Nie zniszczymy tego. Nie mów, że to się jara. No nie gadaj. Nie! Facepalm! Dobra, jestem mały facepalm, bo ponieważ, że spadłem, jak ktoś większość to widziała. Dobra. E, I czołg wybuchł, bo słyszałem. <laughs> To tak. E, bazuka tego nie zniszczy. Widzicie? Żadna siła nie rozklei. Czekajcie, bo muszę na to wskoczyć. No proszę was, ja nie chcę. Tak. E, no, płomień też zniszczy czołg. Chyba. Zobaczymy. Czy ogień jest silny i spali czołg. Ale mój wibrator! Dobra. E, nawet moja bomba z Biedronki nic nie zrobi. Nie stać mnie na lepsze. <clears throat> Dobra. Żeby nie wybuchło. No, widzicie? Nawet moja bomba z Biedronki gówno zrobi. E, no to teraz musimy wbić na czołg. Jakoś. Dobra, spotkamy się, jak wbiję. Dobra, jestem. No i tak, żeby zniszczyć czołg, trzeba napierdalać ile wlezie. A ma małe lagi. Już w końcu zacznie się jarać. Moje piękne buciki na pewno dużo zrobią. No i moja noga w czołgu. Widzicie, już się dymi. Nie dymi się, dobra. Myślałem, że to, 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 to dodymi. Ale można. Tylko zapomniałem, gdzie, gdzie jest ten silnik. W każdym razie wybuchniemy. Dobra. To zobaczymy się, jak skończę. A może coś mój wibrator działa? Zobaczmy.
Dobra, widać, że nic nie zrobi. Dobra, teraz serio, spotkamy się jak skończę. Chyba pięć minut już to próbuję i nic to nie zdziałało. Dobra, to może mój taniec coś... Dobra, widzicie, właśnie się jara. Widzicie, mój taniec dużo zdziałał. Dobra. No i proszę, tak zniszczyliśmy czołg.
No coś nie zniszczy.
Co?
Coś nie zniszczy.
Zniszczony, piękny czołg. Eee, no. No. To do zobaczenia w następnych odcinkach z takich ciekawostek.